Hej, cześć, witajcie w krótkim filmiku informacyjnym na temat konkursu Chuckvision Song Contest. Część z Was już czekała na ten filmik, więc jest. Część z Was może pierwszy raz widzi, o co chodzi. Zaraz wytłumaczę. Nie martwcie się. Mam nadzieję, że wszystko w tym filmie zostanie wytłumaczone jasno i klarownie, że wszyscy zrozumieją, o co chodzi. No właśnie, o co chodzi? Na czym ten konkurs będzie polegał? Będziecie mogli wcielić się w nadawcę publicznego dowolnego europejskiego kraju, który choć raz wziął udział w Eurowizji, z jeszcze jednym wyjątkiem, i wybrać wewnętrznie piosenkę i wysłać ją, oczywiście wirtualnie, na Eurowizję zwaną Chuckvizją, czyli na nasz wirtualny konkurs, na naszą zabawę. Nikt nie musi tutaj śpiewać, nikt nie musi tutaj niczego nagrywać dla mnie, absolutnie nie, po prostu stajecie się reprezentantami i wysyłacie piosenkę na konkurs. I na tym ten konkurs będzie polegał, czyli będą półfinały, będzie finał, zasady będą podobne jak na Eurowizji, czyli jury i widzowie będą głosować. I właśnie tutaj też jest ważna informacja, że nie będzie Wielkiej Piątki i gospodarzy, czyli wszyscy biorą udział w półfinale i wszyscy walczą na równi. Jak to będzie się odbywało, jeszcze nie powiem Wam, bo nie wiem, ile osób się zgłosi, ile będzie tych państw. Możliwe, że nie będzie to tak stricte jak na Eurowizji, że będą tylko dwa półfinały, na przykład będą trzy półfinały i zobaczymy, jak to się wszystko rozwiąże. Na pewno jak już będą wszystkie zgłoszenia, to wtedy będę mógł powiedzieć Wam więcej na ten temat. Natomiast na pewno jest przewidziana nagroda, to na pewno będzie też statuetka dla zwycięzcy i slogan i logo. No bo konkurs Eurowizji charakteryzuje się tym, że jest co roku inny slogan, inne logo i w tym roku za slogan dziękuję użytkownikowi, a właściwie użytkowniczce Alice, która napisała ten krótki, treściwy i bardzo mi się spodobał ten slogan It's our time, czyli to nasz czas, bo to nasz czas, by lśnić, pokazać szerszemu odbiorcy muzykę Europy i świata. A logo to jest klucz wiolinowy, który jest jednocześnie zegarem, czyli nawiązuje do sloganu. No a co nie symbolizuje muzyki jak klucz wiolinowy? <clears throat> I właśnie, zgłaszać możecie się przez formularz, który jest w opisie do tego filmu. I jak wypełnić ten formularz? Nie jest on trudny. Należy wskazać tam swój adres mailowy, na który będę wysyłać Wam wiadomości, czy się Wam udało, czy nie udało. Zgłosić możecie jedno państwo główne, czyli to państwo, z którym najbardziej chcecie wziąć udział, oraz w razie gdyby to państwo było już zajęte, możecie dodatkowo wysłać kraj zapasowy.
I nie jest oczywiście wymagane, możecie zgłosić tylko ten kraj główny, a nuż się uda. I też wpisujecie tam swoje imię i też rok urodzenia. I właśnie pierwsze zgłoszenie to zgłoszenie główne, gdzie wskazujecie państwo, które zgłaszacie, wskazujecie, jak nazywa się wykonawca, który wykonuje daną piosenkę. Musicie podać link, w którym potwierdzicie, że dany wykonawca jest z danego kraju. Czyli albo urodził się na terenie tego kraju, albo ma jego obywatelstwo. Jak to potwierdzić? Najczęściej albo ze strony internetowej danego artysty, jeżeli taką posiada, albo na przykład z Wikipedii. Jeżeli tam będzie napisane, że Ed Sheeran to brytyjski piosenkarz, no to jest jasne, że pochodzi z Wielkiej Brytanii. Jeżeli będzie napisane, że nie wiem, jakaś tam pani urodziła się w Berlinie, to może reprezentować Niemcy. Natomiast chcę tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie miał napisane, że ma, nie wiem, korzenie polskie, nie może reprezentować Polski. Jeżeli będzie napisane, że jest polskim piosenkarzem, może reprezentować Polskę. Więc trzeba wkleić tam link, trzeba podać tytuł piosenki oraz podać link, w którym potwierdzicie, że dana piosenka została wydana w 2019 roku. To może być też link z Wikipedii, albo może być też link na przykład na YouTubie, gdzie będzie podana data wydania teledysku, bo jest to czasami równoznaczne z premierą piosenki. Może być też często na YouTube, na samych Google'ach, gdzie wpisujecie tytuł piosenki i wyskakuje data wydania. To też może być jak najbardziej link, który potwierdza wydanie tej piosenki. I to zgłoszenie jest wtedy całe. Oczywiście trzeba też podać link do piosenki na YouTube, mimo wszystko, żebym wiedział, o którą piosenkę Wam chodzi. I drugie zgłoszenie to jest zgłoszenie to zapasowe. Oczywiście pierwszy kraj i drugi muszą się ze sobą różnić. Jeżeli nie zgłaszacie zapasowego, zaznaczacie nie i pomijacie pozostałe rubryki i wysyłacie formularz. Ja ten formularz sprawdzam. Jeżeli uda Wam się zakwalifikować albo z głównym, albo z zapasowym krajem, dostajecie wiadomość, że jesteście reprezentantami tego kraju. Natomiast jeżeli nie uda Wam się, bo na przykład piosenka nie będzie spełniała wymagań, albo te państwa będą już zajęte, możecie zgłaszać się dalej. Jeżeli są jakieś możliwości typu, że są jeszcze jakieś kraje wolne, można jak najbardziej się zgłaszać. Natomiast No właśnie, jaka piosenka może wziąć udział? Piosenka, jaka może wziąć udział, musi być wydana w 2019 roku. Ale jeżeli została wydana na albumie, na płycie w 2018, ale jako singiel w 2019, czyli na przykład teledysk powstał w 2019, jest to dopuszczalne, żeby ta piosenka zjawiła się w konkursie. Nie może to być cover, nie może to być remix, nie może to być, nie mogą być zaczerpnięte jakieś sample z innych utworów, to musi być oryginalny utwór. To ważne jest też, że ta piosenka nie może mieć nic wspólnego z Eurowizją, czyli nie może to być piosenka z preselekcji, nie może być to piosenka, która została zgłoszona do selekcji i zostało to potwierdzone, nie może to być piosenka też samej Eurowizji. Ważne jest, że nie ma ograniczenia tutaj ani czasowego, ani ile osób wykonuje tę piosenkę, nie ma tutaj absolutnie nic. Ta piosenka nawet nie musi mieć tekstu, to może być nawet sama melodia, to już od Was zależy, czy taka piosenka ma potencjał, żeby walczyć w konkursie. Jaki wykonawca może wziąć udział? No właśnie, to musi być ktoś, kto urodził się na terenie danego kraju albo jest obywatelem tego kraju. Czyli to też mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś urodził się w Warszawie, może reprezentować Polskę. Jeżeli ktoś mieszka w Warszawie, ale urodził się w Berlinie, nie może reprezentować Polski. Chyba że ma polskie obywatelstwo. Czyli jak otworzycie sobie Wikipedię, będzie napisane, że polski DJ i piosenkarz, czy tam raper, to może reprezentować Polskę. Natomiast są też, i też tutaj ważne, że nie ma limitu, czyli to może być nawet dziecko. To może być Roxana Węgiel, to może być, nie wiem, to może być Bonnie Tyler, to może być, no Cher nie, bo Cher jest chyba Amerykanką, więc Ameryka nie bierze udziału. <clears throat> Ale właśnie wykonawca może być związany z Eurowizją, tylko po prostu jego piosenka inna, która nie brała udziału w konkursie. Natomiast są też przypadki, gdzie te wymagania są też dodatkowe, znaczy dodatkowe, może nie wymagania w sumie, tylko są inne opcje. Tu chodzi o małe kraje, czyli te może mniej popularne, czyli takie kraje jak Liechtenstein, Luksemburg, San Marino, Watykan, Andora, Monako i dodatkowo jeszcze Maroko, które może nie jest najmniejszym krajem, co prawda, ale myślę, że może mieć mniejsze powodzenie. Jeżeli chodzi o te kraje, to w większości jest jedna zasada, że reprezentantem może być ktoś, kto urodził się na terenie sąsiedniego kraju, czyli Liechtenstein to Austria i Szwajcaria, Luksemburg to Francja, Niemcy i Belgia, San Marino może pojechać ktoś, kto urodził się we Włoszech, w Watykanie również może być ktoś, kto urodził się we Włoszech, a dodatkowo może to być piosenka zgłoszona, która ma charakter religijny lub wykonywana jest przez osobę duchowną. Może taką znajdziecie. Oczywiście musi spełniać wymóg, że jest wydana w 2019 roku.
Andora to może być też reprezentant pochodzący z Francji lub Hiszpanii. Z Monako może być też ktoś z Francji. I Maroko może reprezentować każdy, kto pochodzi z dowolnego kraju arabskiego, czyli jest po prostu wyznania muzułmańskiego. Jest muzułmaninem po prostu. I też ważna informacja, że jeżeli jest duet na przykład albo zespół, to wystarczy, że choćby jedna osoba spełnia ten warunek obywatelstwa czy urodzenia się na terenie danego kraju. Coś jeszcze chciałem powiedzieć na pewno, zanim szybko zapomnę. Nie ma limitu. Tak to jest, człowiek sobie zapisze, co chce powiedzieć i nagle mu wypada z głowy. Może za chwilę mi się przypomni. Jeżeli się zgłosicie i uda Wam się dostać, to tym samym jesteście reprezentantami kraju, ale też jednocześnie jurorem danego kraju. Więc musicie głosować w każdej rundzie, w której Wasz kraj bierze udział oraz w finale. Czyli najprawdopodobniej w jednym z półfinałów i w finale. Jak to się będzie odbywało, na pewno będziecie informowani. Właśnie, jak śledzić konkurs? Konkurs można śledzić w sumie wszędzie, czyli na Facebooku będzie grupa, już w sumie jest utworzona, możecie tam dołączać, nie ma ograniczeń. Jest też grupa na Discordzie, gdzie będę też informować o wybranych piosenkach. I jak śledzić konkurs? To też ważne, że na YouTubie będą pojawiały się oczywiście filmiki, na przykład jeżeli będzie już wylosowany półfinał, no to na pewno zrobię jakiś skrót piosenek, żeby każdy mógł się chociażby trochę zapoznać z tymi piosenkami. Jest lato, mamy wolny czas, więc każdy może sobie gdzieś w tle puścić playlistę. Na pewno te playlisty też będę tworzyć, żeby każdy mógł posłuchać tych utworów. A, jeszcze ważna informacja, właśnie taka, która mi się teraz przypomniała, o której myślałem, to nie ma wymogu języka, w jakim piosenka ma być wykonywana. Może być w każdym. Nie ma tutaj limitu, ani jakichś ograniczeń. I cóż, zapraszam Was do zgłaszania się. Zgłoszenia potrwają, myślę, tak 3 dni, bo osoby zainteresowane na pewno się na to rzucą. Ale na pewno będę chciał to sprawdzać mniej więcej na bieżąco i będę Was informować, także sprawdzajcie maile i bądźcie też na chociażby którejś z grup, żeby być na bieżąco, który kraj jest wolny w razie czego, albo kto został wybrany, albo kto Wam zabrał Wasz kraj <laughs> i co takiego wystawił. I życzę Wam udanej zabawy. To jest taka druga niespodzianka z okazji setnego Byle do Maja. Jutro pojawi się trzecia i ostatnia, także czajcie się uważnie. Bye!